Znaczy na pewno nie, nie spodziewaliśmy się, byliśmy przygotowani w stu procentach do tego meczu, chcieliśmy wyjść i wygrać ten mecz. Na pewno podeszliśmy do niego bardzo skoncentrowani, od samego początku agresywni, więc mi się wydaje, że to stąd, stąd taki rezultat. Zdecydowanie tak, strefę podkoszową, grać piłkę pod kosza, przede wszystkim atakować pick and rollami wysokich zawodników, bo Tomasz Wojdyła w, w ostatnich meczach gra po czterdzieści minut, jest praktycznie jedynym nominalnym wysokim zawodnikiem, więc, więc staraliśmy się grać szybko, agresywnie, mamy długą ławkę, dużo dłuższą niż oni, więc staraliśmy się tam szukać naszych przewag, udało się, trzeba się cieszyć. No zdecydowanie, zostaliśmy na to mocno uczuleni przed meczem, wiedzieliśmy, że ten mecz jest dla nas istotny w kontekście zwycięstwa i, i lepszej pozycji w tabeli, więc no, wydaje mi się, że w stu procentach to zrealizowaliśmy, zrealizowaliśmy, widać to definitywnie po wyniku. No, zdecydowanie tak, jeśli dostajesz minuty, więcej minut, to, to jest to łatwiej zaprezentować. Dla mnie każda minuta jest cenna, staram się podchodzić tylko profesjonalnie, nieważne czy gram trzy minuty, czy pięć, czy dziesięć, daję z siebie wszystko, a ile gram, to już decyzja trenera.